To już jutro, w piątek, godzina 15:00 na moim kanale SmileSlow wlatuje trailer, zapowiedź mojej nowej piosenki SmileSlow Squid Game. Kto będzie? Napisz w komentarzu. Wbijaj co do sekundy! Patty, Patty, jesteś gotowa?
Jestem gotowa, rozwalimy ich!
Będziemy musieli rozwalić ich w Roblox Rivals, a naszymi przeciwnikami to będzie ochroniarz Squid Game i gościu jakiś szary. Zobaczcie, oni nas wyzwali na pojedynek, a ja gram z najlepszą dziewczyną Patty.
Oczywiście ja jestem najlepsza w Rivals, najlepsza dziewczyna.
Zobaczymy, czy ona będzie najlepsza, dlatego że Patty gra w Rivals już rok normalnie, nie? Prawie rok grasz.
Ja mam takiego skilla, że zobaczysz.
Okej, ja wybieram taki karabin, później procę, styzę i mołotowa. Dobra, musimy wygrać. Oj, oj, zaraz, oni napisali, że słabiaki, ten...
Ej, co?
Ochroniarz, gramy jakichś słabiaków.
Chyba oni.
Ej, on gada, on gada, on gada.
Hehe.
Co? My nie jesteśmy słabiaki, ej, słyszysz mnie?
Zaraz ich rozwalimy. Słyszę cię, słyszę, słabiaku.
Ej, on mnie słyszy, ej, lol, w Robloxie możemy gadać.
Wyzywają nas, to zaraz zobaczą.
Ej, normalnie gościa słyszę w Robloxie. Ej, słyszysz, my cię rozwalimy.
Oni chyba nie wiedzą, z kim grają, bo jestem najlepsza.
Ja gram z najlepszą dziewczyną, cześć, on jest.
Ta najlepsza, jasne.
Ja, no zobaczymy.
Oni pewnie dołem chodzą, <laughs> bo to są słabiaki.
Chodź, Patty, dawaj, dawaj, Patty, dawaj, Patty, dawaj, biegnij, biegnij, biegnij.
O nie, strzela!
Uważaj, uważaj, Patty, uważaj, Patty, uważaj!
O nie!
Już cię ochraniam, osłaniam, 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 osłaniam. Nawalam, nawalam.
Trafiłam go, dobrze mi.
Dobra, ładuję, ładuję, ładuję. Patty, masz mało życia, bardzo masz mało życia, uważaj.
Ja sobie dam radę, jestem najlepsza.
Jesteś najlepsza, to pokonaj ich. Uważaj, Patty, uważaj, Patty, tam jest z tyłu za tobą! Z tyłu za tobą!
Co tam, słabiaku?
O nie, Patty, co ty zrobiłaś? Patty!
No i drugi zaraz leży też, proszę bardzo.
No taki przypadek, no, wypadek przy pracy.
A masz, masz, rozwalę go, rozwalę go! Dobra, leży jeden. O nie, padłem, Patrycja, co ty zrobiłaś?
No, taki wypadek, no dobra.
1-0, słabiaki.
Patty, przez ciebie, ej, ty padłaś pierwsza.
Ale ja jestem najlepsza i tak.
Przegraliśmy przez ciebie, Patty. Co ty robisz?
No nie, ja jestem najlepsza, zobaczysz, no taki wypadek przy pracy, rozgrzewka, no.
Nie mogę przegrywać, dlatego że mi level spadnie. Weź
Dobra, jak będziesz gadał tak dłużej, to zaraz nas zaatakują, weź się do roboty.
ogarnij się. Weź ty się do roboty. Miałaś ich rozwalić, a padłaś pierwsza.
Rozwalę ich, zobaczysz, teraz się odegram.
O, tu jest ochroniarz, tu jest ochroniarz! Nawalam go, nawalam go!
O masz!
Co słabiaki?
O masz, o masz!
Dostaję, dostaję, dostaję. Nawalam, nawalam z tego. Dobra, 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 szybko, szybko, uciekam, uciekam, uciekam.
Gdzie jesteście?
Uciekam, uciekam.
Osłaniaj mnie, SmileSlow!
Nie, Patty, co ty zrobiłaś? Znowu padłaś pierwsza, Patty!
Jedna leży.
No bo to trzeba współpracować, a ty mi nie pomagasz.
Jak? Przecież mówiłaś, że jesteś najlepsza.
No jestem, ale potrzebuję też wsparcia czasami, nie?
Jak wsparcia? Ja, co ty robisz, Patty? Znowu pierwsza padłaś. Dobra, rozwalam go! Ochroniarza rozwalam! Jest, dostaję, jest, padł, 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 leży, leży, jeden leży. Mam solówkę. Patty, to wszystko przez ciebie.
Gdzie jesteś, słabiaku?
Nie, nieprawda.
O, jesteś coś, widzę cię.
Rozwalę go! Nie!
Po prostu im
Padłem!
Aha, leżysz.
się raz udało.
Patty, to przez ciebie przegrywamy. Mamy 2-0. No...
A cicho tam, dam radę.
Jak dasz radę? Mówiłaś, że jesteś najlepsza, a przegrywamy. To twoja wina. A, Patty!
Ja zaraz do ciebie będę strzelać. Skup się, weź się do roboty.
No nie, no weź ty się do roboty, przez ciebie przegrywamy.
Dobra, ja teraz się odegram.
Bo se znajdę inną dziewczynę zaraz.
Zobaczysz, zobaczysz, zemszczę się. Widzę go, widzę go!
Dobra, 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 Mołotow, leci Mołotow! Leci Mołotow! Dostał, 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 dostaję, dostaję z Mołotowa. Dawaj, Patty, rozwal ich, dawaj, Patty, lecisz!
Leży jeden.
Nie, Patty! Patty, co ty zrobiłaś? No nie, ja sobie nie dam rady.
Drugi zaraz też leży.
Ich jest za dużo, nawalam z tego. Okej, idzie, idzie, słyszę go. O, o. O nie!
Wow, granata mi rzucił!
Łatwo!
3-0, Patty, przez ciebie przegrywam.
Dobra, to jest tam wieś, nieważne.
Level mi spadnie, jak nieważne, level mi spadnie. Patty, co ty robisz?
Nie, nie, nie przejmuj się, ja zaraz sobie poradzę, zobacz, jestem najlepsza.
Ja mam poziom, ja mam duży level i on mi spadnie przez twoje przegrane. Patty, ogarnij się, co ty robisz? Zaraz spadniesz, uważaj, chowaj się!
No dobra, przestań, nie krzycz.
No nie, masakra, nie wytrzymaj. A masz mołotowa! Dobra, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Rozwalę, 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 rozwalę. A masz, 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 dostaję, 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 dostaję.
Ale ta twoja koleżanka jest ścinka.
Jest, jest! O nie! Padła Patty! O, najgorzej. Rozwalam go, rozwalam go! Aj, padłem. No ty pierwsza padasz, Patty, dlatego przegrywamy przez ciebie. 4...
Dobra, zobacz teraz, co ja ci pokażę, no.
No to pokaż, no wygraj. Czekaj, ja jednego muszę rozwalić normalnie, bo on mnie wkurza. Za tego Squid Game, a masz ty szary człowieczku, on udaje szarego, dlatego...
No co, no co?
On jest taki niewidoczny, bo właśnie jest szary. Czekaj, rzucam w niego. Okej, dostał, dostał, dostał. Dobra, dobra. Tu jest, tu jest, ten szary! Czekaj, ja go zaraz rozwalę. Dostaję, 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 dobra, leży.
Masz granatem!
Okej, rozwal tego ochroniarza, Patty, rozwal go. Dawaj, dawaj.
Gdzie on jest?
Z tyłu koło ciebie, z tyłu za tobą, uważaj!
Pokaż mi, ja się zaraz odegram, gdzie?
Uważaj, z tyłu za tobą, Patty, uważaj!
Gdzie?
O nie, z tyłu, po prawej, po prawej, nie!
A, rzuciłam mu granata.
Nie, zaraz padniesz ty, Patty, on jest po prawej, uważaj, dawaj, dawaj w niego, dawaj, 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 Patty.
<laughs> Strzela, muszę przeładować, poczekaj, to nie jest takie proste.
No rozwal go, poważnie, idź. Idź, idź, dawaj, dawaj, nie, Patty! Co ty robisz?
No prawie go miałam, no.
Nie no, masakra, on cię rozwalił, jesteś słaba.
Ja słaba jestem, nie, nie jestem słaba.
Nie będę z tobą grał, bo przegrywam poziomy.
Jestem mocna, po prostu tak wyszło.
Co? Tak wyszło? Ale kłamiesz.
Po prostu tak wyszło, o no. I co?
Dobra, jestem wkurzony na ciebie. A ma z Mołotowa, dostał z Mołotowa! Dobra, szybko uciekam, uciekam, uciekam. Hup, dobra, będę z nim się strzelał. Jest, padł, wygrałem! <laughs> Wygrałem z nim, low, let's go!
No, dzięki mnie udało się.
Co? Co ty powiedziałaś?
Daliśmy wam fory teraz.
No, dzięki mnie udało się.
Dzięki tobie? Przecież ty nic nie grałaś, ej, to dzięki mnie jest. Aaaa.
Nie, to dzięki mnie, no nie widziałeś, jak ja strzelałam, mało życia on miał, dlatego go tak łatwo pokonałeś.
No to idź na nich, no to idź, no to go rozwal, no proszę bardzo, rozwal go, no. Dawaj, dawaj, Patty, dawaj.
A to ty.
No dawaj, dawaj, strzelaj, strzelaj w ich. No dawaj, dawaj, Patty, wygrasz, wygrasz! Nie, Patty, przadłaś! Widzisz, to twoja wina.
Ale łatwo.
Nie, nieprawda, bo on za blisko podszedł, tak się nie gra.
Czekaj, będę go nawalał, czekaj, czekaj, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest?
To oni nie umieją grać.
A ja go rozwalę, ja mam proce, ja go rozwalę. O, masz procy! Dostaję, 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 dobra. Czekaj, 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 rzucę mu. O, leci! A mołotow, mołotow, dużo, dużo go bije.
Oj, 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 oj.
Dobra, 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 let's go, let's go, let's go, let's go, dostaję! Nie, padłem!
Leży.
No i co zrobiłeś?
Przegraliśmy!
Wszystko twoja wina.
Aaaa, przegraliśmy! No nie, dlaczego? Z mój level spadnie! Aaaa, wkurzyłem się!
No to przez ciebie ta ostatnia runda. Nie popisałeś się, wiesz?
A, lampka mi spadła.
Musicie trochę poćwiczyć.
Co ty powiedziałeś? Że...
Poćwicz troszeczkę.
Ej, on jeszcze mi napisał, że... O nie, dobra, wiesz co? Ja nie będę z Patty grał z tobą, Patty. Gdzie ona jest?
Co?
Nie, ej, nie gram z tobą, dlatego że przez ciebie straciłem level i se znajdę inną dziewczynę. I
To ty chcesz sobie znaleźć inną dziewczynę? Czy ja dobrze słyszę?
będę grał z inną dziewczyną, żeby mieć lepsze staty, a z tą nie będę grał. Jesteś słaba.
No to sobie graj, a ja sobie będę grała z innym chłopakiem. To w takim razie, jak mnie nie chcesz, to nie.
Co? Znajdziesz sobie innego partnera do grania?
Ale...
Tak, i będę miała też innego partnera, ty sobie miej inną partnerkę.
O! Dobrze, to ja sobie znajdę inną partnerkę, nara.
No to dobrze.
No to idź, nara, nara.
No to nara.
Dobra, pokłóciłem się, ja szukam nowej dziewczyny. Kto chce z mną pograć? Ja muszę wygrywać, żeby level mieć lepszy. Ja muszę znaleźć jakąś inną dziewczynę. Halo, szukam dziewczyny, szukam do grania partnerki, jest tu ktoś, szukam partnera, żeby ktoś tu był. Może ty chcesz, może ty chcesz. Tu jest jakaś golka, może ty. No szukam i nikt tutaj mnie nie chce. No, ja nie mogę być sam, ja muszę mieć kogoś do grania. Ej, może wy byście chcieli właśnie. Może poszukam kogoś z was, kto by chciał ze mną pograć w tą gierkę albo w inną. Wpadajcie na moją grupę SmileSlow Team, to jest moja grupa Robloxowa. Jak wejdziecie, to pogramy razem. Tam są też moje koszulki, które możecie sobie mieć, takie jak ja, możecie sobie założyć i być w moim teamie. Także wpadajcie, zapraszam was, link w opisie do mojej grupy i też po fajne koszulki, bluzki. A ja teraz muszę znaleźć kogoś do grania, no bo nikogo nie mam. Nie mam nikogo do grania, no chcę do kogoś. Ej, halo, pogra ktoś ze mną? Halo, jest tu ktoś?
A, nie mam z kim zagrać.
Może... O, tu jest jakaś dziewczyna.
Jestem sama.
Cześć, ale ładna, wow, cześć.
O, hej.
Jak się nazywasz? Cześć.
Ja jestem Weronika, aka Werisia.
Werisia? Wow, ej, cześć, ale jesteś ładna, Weronika. Wow, podobasz mi się. Ej, chcesz może zagrać ze mną parę i rozwalimy wszystkich? Może, ej.
O, a ty też nie masz pary? Nie masz żadnej dziewczyny?
Tak, nie mam pary, zaproszę ciebie. Uwaga, zaproszę ciebie, czekaj, tutaj wezmę, kliknę, zaproś. O, wysłałem ci zaproszenie, weź przyjmij.
Dobra, ja akceptuję, ja chcę z tobą zagrać.
O, jest! Super, mam parę, chodźmy pograć, poszukamy teraz, będziemy pojedynkować, musimy wbić level, musimy wygrać to, może ktoś tu będzie. Dobra, poszukajmy, może ktoś chce z nami pograć. O, tu są oni ci znowu, ej, ty, to jest ten ochroniarz i ten szary.
Chcecie znowu dostać?
Ej, ej, dobra, ty, chodź tu, spróbujemy się, ty, spróbujemy się.
Bęcki? No dawaj, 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 dawaj.
Chodź, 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 dobra, zobaczmy. Dobra, no to chodź, chodź tu, chodź Werisia. Okej, pogram z Weroniką i teraz dostaniecie bęcki.
Dobra.
Ja mam nową dziewczynę, nowa partnerka. To weźmy może...
Na jaką mapę idziemy?
Pole bitwy to samo chcę, bo ja chcę wygrać na tej mapie, na której przegrałem.
Dobra.
No i ja chcę z nimi, ej, a ty jesteś dobra w tą gierkę, Werisia? Dobra jesteś?
Tak, jestem dobra w Rivalsy, no, często sobie gram.
O, super, a rozwalisz ich, bo ja przegrałem z poprzednią dziewczyną, ja przegrałem z nimi. Musimy wygrać z nimi.
Nie, ze mną nie przegrasz, zobaczysz, będzie spoko.
Okej, dawaj, rozwalimy ich, dawaj go, dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj, słabiaki.
O, chodźcie, chodź sobiaku, chodź sobiaku, a masz sobiaku, a masz sobiaku! Dobra, dobra, o, dostałem mega mocno. Dobra, dobra, czekaj, rzucam mi Mołotowa! O, puf, dostał Mołotow! No, dostaję z Mołotowa. No masz, a masz, a masz! O nie, padłem! Werisia, padłem, ale masz 1 na 1.
O nie, Jednego
Wygraj!
Uważaj!
mamy.
Werisia, dawaj, rozwal go, rozwal go, Werisia, dawaj, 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 dobrze, dobrze, dobrze!
Gdzie ona jest? Ej, ej, ej!
Wow!
Mamy go! Wygraliśmy!
Wow, Werisia, ale ty dobrze grasz! Ej, Jest, let's go!
Ale farciarz.
Co? Jaki farciarz, jaki farciarz? Przecież rozwaliliśmy was, rozwaliliśmy was.
Farciarz.
No to zobaczmy, no to chodź, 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 dawaj jeszcze raz.
Dawaj, lecimy na nich.
No to jeszcze raz dawaj.
Dawaj, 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 zobaczymy, no gdzie ty jesteś? Dawaj, oj, ty tak idziesz, Werisia, rozwalisz ich? Dawaj, dawaj, Werisia.
A jak?
Dostał, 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 po prawej!
Dawaj sobie jaki.
Jest, padł, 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 dawaj jeszcze jednego, Werisia!
Dostał!
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go!
Czekaj, przeładuję!
Dawaj, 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 o, mam mało życia.
O, on tutaj uciekł!
30 życia mam, 30 życia mam. Ajajaj, spadłem.
Uważaj!
Okej, rozwalisz go sama? Co jest?
Pewnie, że tak!
Nawalam, nawalam w niego, nawalam w niego, dostaję, dostaję.
Lecę w niego!
No dawaj ochroniarz, co ty robisz?
Co jest?
Mamy!
Jo, rozwaliła go. Ej, jak ty dobrze grasz. Wow, ej, fajnie ty grasz.
No mówiłam ci, że ja lubię w to grać. To jest najlepsza gierka.
Ale fajnie, naprawdę, ej, mamy 2-0, ja z nimi wcześniej przegrałem z moją dziewczyną taką dawną i ja teraz z nimi wygramy 2-0, let's go.
O, oni są słabi, wy przegraliście z nimi.
Wow, dawaj, dawaj, rozwalmy go, dawaj, dawaj. O, to jest, to jest, to jest, po prawej, po prawej, po prawej, po prawej, po prawej, po prawej.
Dobra, lecimy.
Nawalam w niego, slingshoty, slingshoty, lecą, lecą, lecą. A on tam gdzieś jest?
No dawajcie, dawajcie, zobaczymy, czy jesteście mocni.
A masz slingshoty! A masz, dostaję slingshota, dostaję, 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 dostaję.
Dawaj, rozwalaj go!
Uuu, bo zaraz padnę.
Dobrze, o tu jest!
Dawaj, dawaj, dawaj go, dawaj go, dawaj go!
Plecy!
Dawaj go, Werysia, dawaj go, Werysia, jest!
Padasz! Ej!
Let's go!
Palił się, super!
3-0 wygrywamy z nimi. Woohoo!
Ale łatwo, widzisz?
Ale dostają, no, mocno dostają, dobra, 3-0.
Ale oni mają farta, nie ochroniarz? Ja ci kręcę.
Jakiego farta, jakiego farta? My z wami rozwalamy was jak chcemy, a masz! Pół dostali z Mołotowa. A nie trafiłem. Ajajaj, najgorzej.
Dobra, granat!
Dawaj, dawaj, Werysia, dawaj, Werysia, rozwalamy ich!
Gdzie wy się chowacie?
Woo! Ale dostają, ale dostają! Let's go!
Lecę na nich, ja się niczego nie boję!
No, dostają. Dawaj, dawaj, Werysia, rozwal ich, albo ja padam. Jo, ty sama ich rozwalasz, co?
Ej, co?
Co jest?
Plecy wam zrobiłam! Uhu!
Ej, ty ich sama rozwaliłaś! Yo!
No bo są nubki jakieś, to łatwo ich rozwalam.
Ej, jak ty normalnie tak grasz dobrze? Jestem w szoku. Wow.
A co, myślałeś, że dziewczyny tak nie umieją grać?
Myślałem, że nie umiesz tak grać dobrze. Dobra, dawaj, rozwalimy ich. Dawaj, jeszcze jeden i wygramy do 5-0. Lol, ale ich ściśniemy, ta nowa dziewczyna jest lepsza. Ja z nią będę grał.
O, tu jest!
Moja nowa partnerka. Dobra, let's go, do góry, do góry, rzucam Mołotowa! Mołotow! Uuu! O, masz, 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 rozwalę cię! Nawalam slingshoty, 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 dostaję!
Dawaj na nich, lecisz!
Odbija się, odbija się, odbija się, nawalam cały czas, żeby się odbijało. Jest, spadł!
Padł, dobrze!
<laughs> Dobra, let's go, jeszcze jeden.
A gdzie jest ten ostatni?
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
No znajdźcie mnie, zobaczymy, czy dacie radę.
Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest?
Musimy usłyszeć jego kroki.
Gdzie on jest? Czekaj, nie słyszę właśnie, gdzie on jest? Tutaj nie, po lewej nie. On gdzieś się ukrywa. Chyba że tam może być.
Ej, on kampi, on się boi nas!
Tam może być, tam może być. Spróbuj go.
Dobra, idę.
A nie, on jest z tyłu, nie, na dole był!
Masz!
Nie! Dawaj go, dawaj go, Werysia, rozwal go!
Zemszczę się!
Dawaj go, ja padłem, niestety jesteś sama na sama. O, jest ciężko. Uważaj!
Gdzie on jest?
No to gdzie jesteś?
Ej!
Uważaj, uważaj, o nie, najgorzej.
Dobra, wchodzę na górę.
I ja teraz ciekawe, czy dasz radę. I kto wygra? Dawaj, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go! O nie, przeładuj, uważaj, uciekaj, uciekaj!
O nie, muszę przeładować!
Bo zaraz padniesz, zaraz padniesz!
Chowam się!
Dawaj, dawaj, dawaj go! Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jest! Let's go!
Udało się!
Woo!
Leżysz!
Yo, ale ty zrobiłaś! <gasps> Wygraliśmy dosłownie.
Najlepszy team!
Wziąłeś sobie jakiegoś progamera do siebie do drużyny.
Co? Progamera? To jest dziewczyna, normalnie przegrałeś z dziewczyną, ale jesteś słaby, jak przegrałeś z dziewczyną. Normalnie wygraliśmy.
Werisia i Smile, najlepszy team!
Patrz, wygrałem normalnie, SmileSlow Team. A tu jest jakaś dziewczyna, która ma moją koszulkę, ale fajnie, miło. Patrz, Smilitka, let's go. Ej, wpadajcie, ona ma nawet shibę na głowie, ale fajnie, patrzcie, Shiba tu jest i ma moją bluzkę.
O, jaka słodka!
Ej, wpadajcie po moje koszulki, bluzki, linki macie w opisie, też możecie mieć i nosić moje koszulki. Bądźmy razem w teamie, wpadajcie, link macie w opisie do mojej grupy SmileSlow Team. Let's go, SmileSlow Team. Ej, wam pokażę, patrzcie. SmileSlow Team, tak samo na moim sklepie są fajne lampki, które możecie mieć i wy. Na moim sklepie smileslow.pl wpadajcie, zobaczcie, jakie eleganckie lampki, mam takie dwie różne lampki. Shiba jest, patrzcie, Shiba lampka oraz SmileSlow Team. Możecie sobie elegancko postawić ładnie te lampki, mega fajnie świecą. Możecie zmieniać sobie kolory, do tego jest taki pilot, możecie sobie zmieniać kolor, jaki chcecie, także wpadajcie, zapraszam, link w opisie. Ej, zaraz, zaraz, kto tutaj stoi? Kto tutaj
A co, ja tu jestem?
Siema.
widzę? Ej, Patty, z kim ty tutaj stoisz?
A co, ja mam nowego partnera.
Co, nowego partnera?
Siema, jestem nowym chłopakiem, Patty.
Ej, patrzcie, to jest nowy partner, masz nowego partnera? Co?
No mam i co? Super się dogadujemy.
Ej, a ja też mam nową partnerkę i to jest właśnie Werisia, Weronika.
Siema!
Ojeju, jaka różowa Barbie.
To jest właśnie moja nowa, nowa partnerka i słuchaj, możemy się zmierzyć para kontra para.
Barbie, co ty powiedziałaś?
Co wy na to? No to chodź.
No to się zmierzmy, nie ma szans.
No jasne.
No to chodźmy, zobaczymy, kto wygra. To jest moja nowa partnerka, a ty partnera masz? No to zobaczymy, kto lepszy.
To zobaczmy, sprawdźmy się.
No okej, no to chodźmy na Roblox, let's go tutaj, okej, Rivals. I teraz wchodzimy.
Ale ich rozwalimy.
Okej, wybieramy jakąś mapę fajną. Weźmy może Doki, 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 ja tam jestem dobry. Okej, zobaczymy, let's go.
Ja też lubię doki.
Okej, zobaczmy, która para jest lepsza. Ja mam nową dziewczynę, a będę grał teraz na dziewczynę Patty. No zobaczymy. Dobra, wybieram snajperkę i wybiorę sobie teraz, może taki pistolet flara. Wezmę to, katanę. O, i zamrożę, dobra, okej, dobra, let's go, mamy. Okej, no to zobaczmy, kto lepszy.
No to na nich, dawaj!
No zobaczmy, zobaczmy, wejdź, chodź.
Dawaj, lecimy na dach.
Lecimy!
Weronika, okej, musimy wygrać, musimy wygrać. Ja mam snajpę, będę wszystko widział. Okej,
Dobra, super.
Ej, widzę ich, Patty, widzisz ich?
mam snajperkę, ale... O, tam jest, tam jest.
Patrz, tam są.
O, nie mogę celować. Jest, została, leży, Patty! <laughs> Haha, leżysz.
Leży!
Leżysz, leżysz, leżysz.
Ale łatwo.
Spokojnie, jeszcze ja żyję.
Dobra, jeszcze, właśnie on żyje. No, ja cię zaraz podejdę, rozwalę cię, gościu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Rozwalę cię, rozwalę cię.
Dawaj, idziemy na niego.
Pokonaj go, bo on nachita mnie, no!
Patty już leży. Chodź tu, a masz, a masz, a masz, ja jestem tutaj. A, spadłem, nie! O nie, najgorzej, ała, dostaję, dostaję, Werisia, dawaj go, dawaj go, Werisia.
Mam go, mam go!
O, nie mogę wskoczyć. A masz, a masz, a masz, a masz, nie mogę go telnąć, nie! Nie! Dawaj go, dobrze, Werisia!
Dobrze! O nie!
Leży!
Jest! Miałem 12 HP! Ej, w ogóle Patty ściągnąłem ze snajpy normalnie na hita, widziałaś? Yo!
Widziałam, to było mega wow.
No teraz zobaczymy dopiero.
A dostałaś za to, że mnie obrażałaś. <laughs> Dobra, idę teraz tutaj do góry.
Ona mi powiedziała, że jestem Barbie, też mnie obrażała.
Dobra, czekaj, wejdę na tą górę. A gdzie one są? Czekaj, idę tam, o, ja strzelałem mnie, a masz! Puu! O nie! O, o. No, dostałem, czekaj, biorę tą, uwaga, z flary masz! Dostałem z flary, gdzie ona jest? O nie, nie widzę jej. A, tu jest!
Ej, tu jesteście!
O masz! O masz z flary, a masz z flary! Co tu się dzieje? O nie, padłaś!
Ej, rozwalił mnie, co jest?
Werisi nie ma!
O nie, najgorzej. Dobra, masz z flary, dostał z flary, dostał flary.
Musisz to wygrać.
Okej, dobra.
Ła!
Czekaj, zamrożę ją. Okej, tu jest. A masz! Zamrożenie i co?
O nie!
Hej! Siemanko, cześć! A masz! Bum! Let's go, leżysz!
Ale to było dobre.
<laughs> Ej, widziałaś, jakie to było dobre? Zamroziłem ją i ją rozwaliłem.
Ale akcja, jesteś najlepszy.
Dobra, teraz ją ty rozwal, teraz ty musisz ją rozwalić. Dobra, ale musimy uważać, no, czekaj, wezmę, uwaga, walę flarę!
Dobra, ja się idę zemścić na nią.
Flara leci, flara leci. Dobra, leci druga, leci druga, leci druga.
Dobra.
Co to za flary jakieś śmieszne?
Okej. O masz! O nie, czekaj, nie to, nie to, nie to. A, strzelałem mnie, nie strzelałem mnie. O nie, muszę uciekać.
Tu jest ta dziewczyna, biegnę na nią.
O, masz! Masz, biję go z tego. Nie, padłem!
Leżysz, leżysz.
Uważaj, uważaj! Uważaj, masz 20 z życia!
Ha!
Rozwalę ją. Dobrze, dobrze, leży!
Leży, o nie, jeszcze on mi został.
Weronika, musisz go pokonać, dawaj, Weronika, zostajesz sama.
Gdzie ty jesteś?
Dawaj, Weronika!
Pokonaj ją!
Ej, ej!
Weronika, jest!
Plecy ci zrobiłam, słabiak.
Let's go, ale fajnie Weronika gra, wow! Ej, dobra, mocno grasz, let's go. Teraz zmienię teraz sobie bronię, wezmę teraz RPG, rakietę, wezmę sobie teraz S-Go Gun, o, piłę wezmę sobie, a poczekaj, tarczę wezmę i wezmę dymny granat, okej, zadymię teraz.
Masz rakietę?
Dymię, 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 let's go! Biorę tarczę, będę się zasłaniał za tarczą. Uwaga, i teraz to tutaj, okej, z tej strony, dobra, tu. Jest, będę zasłaniał się tarczą, nie widzę ich, nie widzę ich, gdzie one są? Gdzie oni są? Czekaj tutaj, dobra. Uwaga, rakietę puszczam, a tu widzę!
Mam cię!
O, tarcza! Dostał z rakiety, dobra, dostał z rakiety.
Ło!
Ale wyleciał, ale wyleciał. Dobra, teraz idę tutaj z tarczą. Osłaniam, osłaniam cię! O, Weronika, osłaniam cię!
Ała!
Osłaniam cię, osłaniam, stój za mną, stój za mną, stój za mną! Stój za mną. Patrz, ona będzie nawalała, ja cię osłaniam. Chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną, przeprowadzę cię, przeprowadzę cię. Okej.
Mocna jest ta Werisia.
Patty, Patty, gdzie jesteś?
Gdzie jesteś?
A, i co, i co?
Ha!
O nie, jak ty <gasps> padłaś, Werisia? O nie! Rozwalę cię za to, chodź tutaj, rozwalę cię.
Chodź tutaj, no chodź, chodź.
Idę, idę, idę i co? Nie możesz mi nic zrobić. Idę po ciebie, idę po ciebie. Ej, co to za granat? A, co to za granat? O nie! Oła! No nie, co to było?
Brawo, Patty!
Ej, myślałem, że tarcza mnie ochroni. O nie, najgorzej. Myślałem serio, że ta tarcza mnie ochroni, ale tarcza nie chroni przed granatem. Dobra, teraz nie. Wkurzyłem się! A masz zleci od razu.
Jednak nie jesteś taki najlepszy.
A zobaczymy. No i mamy 3-1, więc wygramy z wami. Moja para będzie lepsza, masz! Wow, rozwaliłem szybę normalnie. O, tu widzę, tu widzę. O, puf, leci! Jest, dostała! O, masz! Pół, dostała znowu! Dobra, dobra, dobra. Namierzam, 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 namierzam. Dobra, gdzie ona jest, gdzie ona jest? O nie! Weronika stoi!
Hahaha, no szukaj, szukaj mnie.
Widzę cię, widzę cię, widzę cię, rozwalę cię!
Jest, rozwaliłem cię, dobra, leżysz, okej. Dobra.
Gdzie wy jesteście?
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, gdzie on jest? Trzeba je za...
Dawaj, mój partnerze!
Uwaga, daję to! Teraz wszystko zakrywam.
Nie będzie nas widział.
Nie będzie nas widział, uwaga, ochronię cię. O nie, Co?
Jest!
Ej, on ma hacki!
Jak on to zrobił?
On nic tu nie widać, on ma haki! Hacker, hacker.
Zaraz was cię dopadnę, SmileSlow.
Ej, on widzi w tym, w dymie. O, to hacker jest. Gdzie on jesteś, hackerze?
Gdzie ty jesteś?
Hacker z ciebie, wyłącz haki.
Zemści się za mnie, proszę!
Skaczę tutaj do góry. Okej, przyszedłem, dobra, dobra, jestem. Gdzie on jest?
Gdzie ty jesteś?
Ja też go nie widzę. Gdzie on jest? Tam jest!
Mam cię!
Nie, nie.
Mam cię! Wow!
<laughs> Jak dostał?
Nie możemy przegrać!
Dobra, dobra, idę do niego, idę do niego. Rozwalę cię, hackerze. Hacker, chodź tu, hacker. O, masz, ty hackerze!
Gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę. O, jesteś!
Rozwalę cię! O nie!
Mam cię!
Padłem!
O, 3-2.
Przegraliśmy!
Ej, to jest hacker! On mnie rozwalił. O nie, możemy tego przegrać, mamy 3-2.
Ej, ale oni hackują!
Weronika. Musimy to wygrać. No nie możemy być gorszą parą normalnie, no.
Nie, my jesteśmy najlepszym teamem!
Tak, my jesteśmy najlepszym teamem. O, widzę go, tu jest, tu jest, tu jest! O, masz, o masz, o masz, o masz, o masz!
Mam cię, zaraz giniesz, giniesz!
Dostaję, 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 dostaję!
Ała!
Rozwalę cię. O nie, padłem!
Padaj, padaj, padaj!
O nie, rozwal go, dawaj, ma mało życia, mało ma życia, Weronika, rozwal go!
Mam cię!
Mało życia, mało życia, jest u góry!
Uciekam, uciekam,
Tu!
Idź po niego, idź po niego.
uciekam, uciekam, uciekam.
Rozwal go, rozwal go, gdzie on jest? Tu jest, tu jest, dawaj, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, jest!
A! A! Ała!
Ej, dziewczyny mają solówkę.
Co ty to robisz?
Dziewczyny, uważaj!
Aż, aż, aż!
Wow, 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 co się dzieje? Dziewczyny 1 na 1, patrzcie, patrzcie, co tu się dzieje, proszę państwa, kto wygra, czy Patty, czy Weronika?
No chodź tu, mała!
Weronika, dawaj, Weronika, uważaj! Ała! Dostałem z granata, rozwalę ją, rozwalę teraz. O nie!
A masz, jest!
O nie, najgorzej.
Brawo, Patty!
O nie, ona chce być lepsza ode mnie!
Mamy 3-3, zmieniam broń, coś innego, wezmę to może, wezmę teraz to, dobra, musimy jakoś to wygrać. Najgorzej, dobra, wziąłem coś takiego.
Weź coś najmocniejszego, co masz!
Teraz ją zamrożę i ją rozwalisz, podejdziemy do niej, ja ją zamrożę.
Dobra, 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 dobry plan.
Czekaj, widzę coś innego, wziąłem, tam jest, no dostała, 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 wziąłem taki, kuszę wziąłem.
O nie, dostałam, uważaj!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Uważaj, uważaj, ja ich zamrożę, czekaj, czekaj, zamrożę ich.
Dobra.
Dobra. O nie, teraz go trzeba rozwalić, rozwal go, rozwal go, dawaj, dawaj, dawaj go, dawaj go.
Mam cię!
O, co tu się dzieje, co tu się dzieje? Nie! <laughs>
Już, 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 padaj, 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 padaj!
O nie, najgorzej. Ja się z tym tutaj nawalam. Dawaj go, dawaj go, dobrze, jest, leży, teraz zamrożę go, zamrożę ją i ją rozwalisz.
Au!
Czekaj, czekaj, zamrożę, chodź, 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 chodź.
Gdzie ona jest?
Tu jest! Dostała! Dawaj go, dawaj ją, dawaj ją, dawaj ją! Dobrze! Ha, leży!
Dream Team, najlepsi!
Jest! Jest! Let's go! I kto jest lepszy? Dobra, ostatni punkt, punkt meczu. Proszę państwa, ostatni punkt w grze.
Dobra, musimy się skupić, to jest teraz najważniejsze.
No, musimy to wygrać. Dobra, ja szybko biegnę, szybko biegnę. Ała! Nie, co ja zrobiłem?
Ojej!
Aj, niepotrzebnie.
Rozwaliłeś bombę jakąś.
Wiem właśnie, bo ja myślałem, że to mnie nie rozwali. Dobra, czekaj.
HP ci spadło.
Gdzie ona? Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest! Oni tam są, oni tam są. O nie, dostaję, dostaję! Uuu!
Padasz, padasz, padasz!
Dostałem bardzo mega mocno. Dobra, czekaj, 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 ona nawala tutaj mnie. Ja uważam. Ostrożnie, ostrożnie.
O nie!
Padła!
Dobra, teraz tylko trzeba zamrozić. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Ty, czekaj, nie widzę go, gdzie on jest?
Nie ma mnie!
Gdzie on się chowa?
Nie ma mnie!
Ej, on się wystraszył, się schował.
Gdzie on się chowa właśnie, no? Ty, gdzie jesteś, kici kici?
Kici, kici, chodź tu do nas.
Zostałeś sam.
Taś, taś.
Został sam, czekaj, gdzie on jest w ogóle?
Spokojnie, ja to wygram.
Ej, chodź, nic ci nie zrobimy, chodź tu do nas.
Wychodź poważnie, powiedziałem. Czekaj, gdzie on jest? Gdzie on? Nie widzimy go, no musimy go rozwalić, ale go nie widzę, gdzie on się ukrywa. Idź, idź, szybko.
To wy się ukrywacie!
Dobra, wyjdę na środek mapy, będę patrzeć.
Tu jest! A, padłem!
Mam cię!
Nie! Dawaj go! Po lewej, po lewej, po lewej, tak, tak, prawo, lewo, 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 nie tam, nie tam, nie tam, wyjdź!
Gdzie on cię?
Na prawo, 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 dobrze, tu!
A ty mam cię!
Dawaj go, dawaj go, dawaj go!
A!
Aj, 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 co tu się dzieje?
Padaj, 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 padaj!
Wygrywaj, Weronika!
A nie!
Jest! Jest! Weronika wygrała! Let's go! Wygraliśmy Sigma Boy!
Nie wierzę, że nam się to udało.
Let's go! Weronika, brawo! Napiszcie w komentarzu dla Weroniki, brawo, brawo!
Smile, brawo!
<laughs> Piszemy teraz dla Weroniki, brawo, brawo! Let's go! Z nową dziewczyną wygrałem, mam nową partnerkę, bardzo ładnie poszliśmy, daliśmy radę, wygraliśmy. Let's go! Wow! I co Patty, przegrałaś, przegrałaś!
Nara!
O, nara, ale się wkurzyła, Patty poszła nara, obraziła się, ma focha.
Ale łatwo ich rozwaliliśmy.
A wy, widzowie, możecie, pamiętajcie, wpaść na moją piosenkę, która już jest jutro, jutro, SmileSlow Squid Game, wlatuje moja piosenka o godzinie 15:00. Kto będzie, napiszcie w komentarzu, wlatuje trailer, zapowiedź. Cała piosenka będzie za tydzień, w piątek 4 kwietnia, ale jutro wpadnijcie na zapowiedź. No i wpadajcie na mój sklep po fajne poduszki, szyby, link w opisie, zapraszam, SmileSlow Team! To już jutro, w piątek, godzina 15:00 na moim kanale SmileSlow wlatuje trailer, zapowiedź mojej nowej piosenki SmileSlow Squid Game. Kto będzie? Napisz w komentarzu. Wbijaj co do sekundy!